Hey miss, can I get your name? My last name ain't Payne, but I'll buy you a drink. Get high, hit the hanky pank. I got a couple pesos sitting in my bank. And all night we've been hitting the town, putting drinks up for everyone who put us down. Pour a little more bourbon out, I turn heads when I'm swerving now. Forty autos on my John Deere. Forty autos on my John Deere. They can tell I ain't from round here. They can tell I ain't from round here. But I can hit the two-step better than the rest. Call me Lil Hank, bandana around my neck. Forty autos on my John Deere. They can tell I ain't from round here. Riding on a tractor, trying to attract her. She's a country girl trying to get her master's. She got a man, but he really ain't a factor. I'm the cowboy who's got her heart beating faster. And all night we've been hitting the town, putting drinks up for everyone who put us down. Pour a little more bourbon out, I turn heads when I'm swerving now. Forty autos on my John Deere. Forty autos on my John Deere. They can tell I ain't from round here. They can tell I ain't from round here. But I can hit the two-step better than the rest. Call me Lil Hank, bandana around my neck. Forty autos on my John Deere.
Jesteśmy teraz na Miami Beach i jest naprawdę super ciepło. I mamy przepiękne widoki, ponieważ tam mamy, mamy ocean, mamy piasek i mamy te takie słynne budki, e, które są właśnie na Miami Beach i zrobiłam sobie parę zdjęć przy nich, takich właśnie urodzinowych, z racji, że dzisiaj kończę szesnaście lat, ale to już sam filmik mówi. Także zrobiliśmy sobie dużo fajnych bardzo zdjęć. E, właśnie z balonami szesnastką. Jeszcze dzisiaj idziemy w ogóle do Versace, do domu Versace, tam mamy zarezerwowaną kolację. Na siedemnastą, nie, na piętnastą albo siedemnastą trzydzieści mamy kolację Versace. E, już tam napisaliśmy, że są to właśnie szesnaste urodziny, także liczymy na coś, e, właśnie urodzinowego. Miejmy nadzieję, że coś tam będzie. E, ale bardzo się nie możemy doczekać, z racji, że w ogóle ja wam nie mówiłam, ale oglądałam serial o Versace, na Netflixie jest. Oglądaliśmy go właśnie przed wyjazdem tutaj, żeby mniej więcej wiedzieć, e, o co chodzi, kim był Versace, jak go zabito i dlaczego go zabito. Wzięliśmy ze sobą sukienki z racji, że właśnie będziemy się tam przebierać, żeby ładnie wyglądać, ale będzie naprawdę fajnie, także nie możemy się doczekać.
I'm jumping over waves from minimal gaze. Running at the top, but they say it's a phase. Taking down costs like we spending the day. Making up ground like we paving the way. We don't stop, running miles. Yeah. Bar hop till the eye, yeah. Couple white claws and I'm up on the go. Bringing the friends by the end of the show. High tides rolling through the sunrise. We can stay up all night where we wanna go. I don't wanna know. High tides rolling through the sunrise. We can stay up all night Where we wanna go, I don't wanna know. Don't stop living that lifestyle. Feeling this way, it's been a while. Why I'm always feeling like there's something on the go. Always in my head like I left it on the stove. You know one day gon' flash in a minute. The lights turned on and the next you gon' miss it. Rolling on through, she be something so different. I'm passing on by, walk up in those digits. Freestyle like I'm on top of a wave. Summer coming last, so get out my way. Grab another drink, so check out my sway. Send them on home in the middle of the day. Cooking so hot that skin's on a
My już wracamy z plaży i się okazało, że pójdziemy do Versace, do restauracji jednak na godzinę piętnastą trzydzieści, a nie na siedemnastą trzydzieści. Także zaraz już w ogóle jestem w ręczniku, ponieważ nie chciałam się przebierać tak na ulicy w sukienkę. Dlatego jak wejdziemy do auta, to mam w planach się przebrać w aucie w sukienkę, jeśli dam radę. Kupiłam sobie taką fajną obudowę z Miami i to jest proszę jak taki bilet do samolotu, także mam tematyczną obudowę.
I don't wanna know. High tides rolling through the sunrise. We could stay up all night where we wanna go. I don't wanna know. High tides rolling through the sunrise. We could stay up all night where we wanna go. I don't wanna know.
Z tyłu w basenie w ogóle przed chwilą ktoś skoczył do wody. Co prawda jest podobno tak, że jakby mogą być tylko osoby, które mieszkają w, jakby tutaj jako w hotelu, ale on właśnie skoczył w ubraniach do basenu.
Skin's gon' block all that melanin show. I don't wanna hear while I'm up in the steer. No need to knock while we up in the clear. High tides rolling through the sunrise. We could stay up all night where we wanna go. I don't wanna know. High tides rolling through the sunrise. We could stay up all night where we wanna go. I don't wanna know. High tides rolling through the sunrise. We could stay up all night where we wanna go. I don't wanna know. High tides rolling through the sunrise. We could stay up all night where we wanna go. I don't wanna know.
Jesteśmy teraz pod Starbucksem i wzięłam sobie coś zupełnie nowego, bo wzięłam sobie jakiś pink drink. Nigdy w życiu tego nie piłam, ale smakuje dosyć sztucznie, ale jest bardzo dobre, w sensie jest bardzo słodkie. Jest z jakimiś truskawkami albo z malinami, ale jest bardzo dobre. Moja siostra wzięła coś takiego, to jest mango dragon fruit. Też jest bardzo dobre. Ma taki bardzo fajny kolor, taki właśnie fioletowy.
Różowy.
Mm-mm. W realnym życiu jest fioletowy, ale jest bardzo dobre.
Ale tata też na pewno jak jedzie Jaguarem i ktoś robi wow i w ogóle.
A bo na rajdzie jak byliśmy, to tak każdy się patrzy.
Ale jak to są takie super właśnie auta, to po prostu my, wiecie, tak nagrywamy wszystko i w ogóle. I tak się śmiejemy, że oni pewnie się cieszą, że wow, nagrywają nas, nagrywają nas. Ale to jest chyba normalne.
Midnight. When I left, I told them I would get it right. Yeah, yeah. Break bread and break hearts. Don't get me started now. Break ups, you break down. I'm getting money now. Fuck love, I can't trust. I'm too damn jaded now. Break laws, got locked jaw. Lil' shawty tweaking now.
Bierzemy nawet sobie taką, jak się nazywa takie ga, ga, na g?
Galon.
Galony. Bierzemy Arizony w galonach.
Arizona ma chipsy.
I mamy także sok pomarańczowy w galonie. Jakby ktoś się zastanawiał, to pokażę wam teraz coś innego. Patrzcie.
O.
Czekajcie, obrócimy koszyk. Ojo. Różne smaki Oreo, ale nas Oreo nie obchodzą, ponieważ ja bym chciała kupić dyniową tartę, którą mam polecaną przez koleżankę. Także będę jej szukać. I tutaj mamy taki dział płatków. Mamy na przykład tutaj Cini Minis, mamy także płatki Reese's. To są takie właśnie o smaku masła orzechowego.
Są te Lucky Charmy z mm, piankami.
Ale one są strasznie niedobre. Ale to są, aha, one są owocowe.
To są te pianki. Nie, to są Ola, to są te takie zwykłe owsiane, te co Miki wziął i do tego są pianki, o to chodzi, popatrz, o.
No.
Są takie pianki w tym i to jest zarąbiste.
Aha. Ale mimo wszystko te owocowe płatki są niedobre. Czekoladowe, nie?
No, czekoladowe wygląda.
Odsuń się. Czekaj.
A co, nie weźmiesz jakiegoś fanka takich zwykłych, tylko
Czekoladowe. Zamkniesz? Albo dobra.
To jest chocolate chips, no. Tak.
Cause I done made it out of Central. Now I'm the one they shorty into. But I can't ever love a bitch like, ooh. I'm gonna pull a shorty to the side. She keep coming at me every day and night. When I left, then my life started feeling right. Yeah, yeah, ooh.